Hej, cześć, siemano, witajcie, Kamil Nikodem z tej strony i zapraszam was dzisiaj na film, w którym wam powiem, jak zdać prawo jazdy za pierwszym razem i otrzymać coś takiego. Ale zanim jeszcze do tego przejdziemy, to tutaj macie czerwony przycisk subskrypcji, klikajcie w niego, zróbcie tak, żeby był szary i oczywiście też nie zapomnijcie o kliknięciu w dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów i żeby wam po prostu przychodziły powiadomienia. No i co? Oczywiście ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, będę mówił wszystko na swoich własnych doświadczeniach, także opowiem wam zaraz, bo ja oczywiście zdałem za pierwszym razem praktykę, jak i teorię, także opowiem wam zaraz, co robiłem, jak się przygotowywałem, aby po prostu zdać wszystko za pierwszym razem, bez jakiegoś wielkiego stresu. Także zacznijmy może od wyboru szkoły, bo to jest, no wiadomo, trochę ciężkie. Jeśli mieszkacie w dużym mieście, to na pewno czytajcie mocno opinie o szkole i raczej nie oszczędzajcie. Lepiej zapłacić te dwie stówki więcej i mieć spokój, niż się później po prostu z tym babrać, no i nie zdać. Więc serio, moim zdaniem, jeśli mieszkacie w dużym mieście i macie naprawdę ogromny wybór, no to lepiej wybrać tą lepszą szkołę, czyli co za tym idzie właśnie droższą, ale przynajmniej macie wtedy większą pewność, że zdacie. No chyba że jesteście niesamowicie uzdolnieni i tak naprawdę nie ma znaczenia, gdzie pójdziecie, a i tak zdacie. Ale no myślę, że takich osób jest mało i raczej takie osoby nie oglądają tego filmu, no bo dla nich zdać egzamin to jest tak. Jeśli ktoś z Was jest z Wrocławia i może szuka jakiejś fajnej szkoły, to ja chodziłem do szkoły Autostop we Wrocławiu i powiem Wam, że naprawdę profesjonalne podejście instruktorów tam pracujących, więc no jak tam pójdziecie, to myślę, że raczej na pewno uda Wam się zdać, ponieważ instruktorzy tam naprawdę bardzo dobrze uczą i mają naprawdę ogromną wiedzę i powiem Wam szczerze, że no ja się cieszę, że tam trafiłem, bo mogłem trafić do jakiejś totalnie innej szkoły, w której na przykład bym nie zdał, bo by mi nie dali naprawdę jakichś fajnych i cennych uwag. Co do zajęć z teorii, to na pewno zapiszcie się na nie, ponieważ no dowiecie się tam naprawdę dużo ciekawych rzeczy, a dodatkowo ułatwi Wam to po prostu zdanie później egzaminu teoretycznego. Bo wiem, że niektórzy mówią, że ja tam nie będę chodził, nie będę się zapisywał, ale jeśli wcześniej raczej mało się tym interesowaliście, no to naprawdę ja Wam polecam się zapisać na te zajęcia i po prostu na nie chodzić i słuchać i nawet sobie wziąć jakiś zeszyt i zapisywać. No i na pewno nie bać się pytać, bo na tych zajęciach instruktorzy nie tylko będą Was uczyć, jak zdać egzamin, ale też jak się później na drodze zachowywać. Także to są serio bardzo cenne wskazówki, więc lepiej tam nie spać, nie siedzieć na telefonie, nie gadać, tylko właśnie słuchać. Usiąść sobie w pierwszej ławce, ja tak na przykład zrobiłem, no i po prostu wtedy wam więcej wejdzie do głowy. No tak jak wszędzie. Ja w mojej szkole musiałem zdać egzaminy wewnętrzne z teorii i również praktyczny. I wszystkie egzaminy te wewnętrzne I państwowe zdałem za pierwszym razem. Więc według mnie mogę wam dać jakieś cenne wskazówki, bo na pewno jest cała masa osób, które zdali dokładnie tak samo jak ja, ale wiem, że no jest też ogromna grupa, która po prostu ma problem ze zdaniem, albo dopiero będziecie chcieli zdawać i właśnie szukacie jakichś informacji, także z chęcią właśnie wam o tym wszystkim opowiem, bo to jest dosyć ciekawe. Ja jak właśnie zaczynałem, to się serio strasznie stresowałem, nie wiedziałem, jak to będzie, bo no w internecie jest raczej mało filmów, a jak są, to raczej ludzie mówią tak tylko po łebkach i raczej dużo z tego nie wywnioskujecie, dlatego też przez cały film będą się przewijać jakieś materiały, czyli zdjęcia, jakieś filmiki, które nagrałem podczas jazd, no i sobie zobaczycie po prostu, jak to wszystko u mnie wyglądało. Często w szkołach na pierwszych lekcjach dostajecie kodeks ruchu drogowego i powiem wam szczerze, że ja raczej go nie przeczytałem. I raczej tam mało zaglądałem niż więcej. Bardziej skupiłem się na tym, żeby po prostu zdać i zaliczyć te wszystkie testy. I po prostu klepałem testy. I raczej nie ma żadnej innej możliwości na zdanie tych testów, jak po prostu ich robienie. I po prostu robienie ich naprawdę dużo. Wiecie, ja też na przykład nie lubię rozciągać rzeczy w czasie, bo dosyć późno zacząłem się uczyć tych testów, bo aż 3 dni przed egzaminem państwowym. Także no wiecie, było to takie trochę ryzykowne, ale ja też lubię ryzyko, więc dla mnie to było spoko i ja właśnie też lubię się uczyć rzeczy na sam koniec. Po prostu przez 3 dni klepałem testy, test za testem, zrobiłem w ciągu 3 dni około tam 60 testów, czyli no to jest naprawdę, słuchajcie, bardzo dużo i przewaliłem chyba wszystkie testy, dlatego właśnie zdałem to i zdałem 74 punkty na 74. Także maksa dostałem, no i wyszedłem tam naprawdę, słuchajcie, z uśmiechem i też z uśmiechem wszedłem, bo wiedziałem, że umiem to i idę zrobić ten test. I właśnie przed samym pójściem do Wordu też sobie jeszcze klepnąłem jeden teścik, tak wiecie, żeby czasem nie zapomnieć jakiegoś pytanka i powiem wam szczerze, że ja sobie po prostu na luziku to robiłem. I tutaj mam też dla was radę. Jak już tam siedzicie na tym państwowym egzaminie, to wykorzystujcie cały czas, który jest dostępny na pytanie. Jak się ich uczycie, to nie musicie wykorzystywać całego czasu, bo wiecie, no jak nie zaliczycie tego testu, to się nic nie stanie podczas nauki, ale jak już jesteście tam, no to wykorzystujcie cały dostępny czas. Po prostu nawet nie klikajcie dalej, tylko jak sam czas przejdzie, to dopiero wam się zmieni pytanie. I nawet nie dotykajcie przycisku dalej, bo to totalnie nie ma sensu. Bo przez ten czas możecie jeszcze zmienić odpowiedź, możecie się jeszcze zastanowić dłużej, dlatego właśnie jednak wykorzystujcie ten czas, no chyba że jesteście naprawdę w 100% pewni, no to wtedy możecie kliknąć dalej. Ja jak pamiętam, kliknąłem dalej tylko raz, bo byłem w 100% pewny odpowiedzi, dlatego postanowiłem, że kliknę, bo po co mam czekać aż tyle, ale całą resztę pytań wolałem sobie, nawet jak byłem w miarę pewny, tak na 90%, to wolałem sobie jednak poczekać, bo może coś mi się przypomni i jakaś lampka się zaświeci. No i jak widać, opłaciło się to. I powiem tutaj taką historyjkę z mojego zdawania, że jak siedziałem w sali, to tam się losuje miejsca do komputerów. No ja wylosowałem miejsce W ostatnim rzędzie. I widziałem komputer tego, kto siedział przede mną, i widziałem też komputery ludzi, którzy siedzieli tutaj. I słuchajcie, to było mocne, bo żadna z tych osób nie zaliczyła tego egzaminu. Także <laughs> serio, ja jak to zobaczyłem, bo oni skończyli dużo wcześniej niż ja, bo wiecie, no ja wykorzystałem cały czas, czyli całe 25 minut, a oni tam nawet kończyli po 15, także moim zdaniem totalnie bez sensu. I jak ja to zobaczyłem, to powiem wam szczerze, że tak trochę się zdziwiłem, że ej, nikt nie zdał, to czy ja zdam? Nie wiadomo, nie? Ale jakby zająłem się swoimi pytaniami, raczej się nie stresowałem tam, jeszcze taki był tam gościu, który rozweselił atmosferę. Chodzi oczywiście o zdającego, także rozweselił atmosferę mocno, więc była lekka beka. Dokończyłem wszystko, wyszedłem tam, słuchajcie, jako jeden z ostatnich, ale jakby ja się tym totalnie nie przejmowałem, bo wolałem to zdać niż wyjść jako pierwszy, bo po co mam wychodzić jako pierwszy, jak mogę wyjść jako ostatni, no i po prostu mieć zaliczony egzamin i pójść sobie do domu i mieć wszystko z głowy. No i przejdźmy może sobie teraz do jazd i do całej nauki z instruktorem w samochodzie, bo no słuchajcie, jak pierwszy raz wszedłem do samochodu, no to powiem wam, naprawdę level stresu był masakryczny, szczególnie, że już na pierwszej lekcji wyjechałem na ulicę. Bo większość szkół właśnie tak robi, że od razu pierwszego dnia, na pierwszej godzinie od razu wyjeżdżacie na ulicę. I powiem wam szczerze, że to była totalna masakra wtedy. Jak usiadłem za kierownicą i wiecie, tak po 20 minutach jazdy po parkingu nie miałem jeszcze obcykanego płynnego ruszania i hamowania i w ogóle tego wszystkiego, to powiem wam szczerze, naprawdę stres był tam. Jeszcze nigdy chyba nie miałem takiego stresu, ale powiem wam, że no to było mocne, serio. I pierwszy raz jest najgorsze, jak siadacie za kółkiem, ponieważ jadąc kompletnie nie wiecie, na co się patrzeć. Po prostu dla was wszystko może być podejrzane, albo może być wszystko ok. Także naprawdę wam powiem szczerze, wtedy chodzicie tak wzrokiem, lewo, prawo, lewo, prawo, bo no nie wiecie, czego możecie się spodziewać. Już na przykład na piątej godzinie to już raczej to opada i wiecie, że patrzy się, dajmy na to, na ludzi, którzy są blisko przejścia dla pieszych, albo na samochody, jak dojeżdżacie do jakiegoś skrzyżowania. No więc później już to raczej jest takie normalne, ale na początku naprawdę, <laughs> słuchajcie, jest to mocne. I nawet jeśli jeździcie rowerem po ulicy, no to jak siadacie do samochodu i jeszcze musicie sterować hamulcem, gazem, zmieniać biegi, no to naprawdę, słuchajcie, jest to mocne doświadczenie. Także jeśli już zaczniecie jazdy, to też możecie sobie powoli zacząć robić testy w domu, żeby po prostu sobie tak powoli się już do tego przygotowywać i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Wiecie, ja na przykład zacząłem wtedy tak mniej więcej jeden na dzień i to też czasami z przerwami, że przez 2-3 dni nie robiłem i tak jak właśnie Wam mówię, dopiero zacząłem robić te testy tak ostro, naprawdę przed moim wewnętrznym egzaminem z teorii, to tak trochę mocniej sobie, że tak powiem, zacząłem się przygotowywać.
A no już tak naprawdę na full to robiłem przed państwowym, no bo wiadomo, chciałem go właśnie zaliczyć. Ale wewnętrzny zaliczyłem na 71 punktów, a tak jak mówiłem wcześniej, państwowy na 74, czyli na maksa. I jeśli już będziecie sobie jeździć samochodem z instruktorem, to też ja Wam na przykład polecam oglądać sobie filmiki na YouTube, które właśnie jacyś tam instruktorzy dodają do internetu i sobie po prostu oglądać, jak to wszystko wygląda, wiecie, jakie błędy oni popełniają. Dajmy na to, no ja siedząc przed komputerem zawsze się śmiałem, że jak można, wiecie, przejechać i nie zauważyć czerwonego. A na przykład później czasem się to zdarzało, na początku, no już z czasem, tak jak Wam wcześniej właśnie mówiłem, zaczynacie już dostrzegać rzeczy, których wcześniej totalnie nie widzieliście i nie zwracaliście uwagi, bo zwracaliście uwagę w tym samym czasie na kompletnie inne rzeczy, które w ogóle nie powinny Was w tym czasie interesować. Ale właśnie w internecie, na tych filmikach oni tam często robią takie mocne gafy, no i jak się je ogląda, to możecie też zobaczyć, czy Wy takich rzeczy nie popełniacie, a jeśli popełniacie, no to po prostu spróbować to zmienić. Jak zaczynałem, słuchajcie, jazdy, to pamiętam, jak w garażu, z którego wyjeżdżały wszystkie elki, ludzie wyjeżdżali sami. Mi na początku <laughs> wyjeżdżał właśnie z tego garażu, bo tam było bardzo ciasno, bo to jest taki garaż podziemny był. Wyjeżdżał instruktor, no i jakby dla mnie to było ok, no że on sobie wyjeżdża, bo ja raczej tam byłoby słabo, <laughs> żebym jeździł i ja zawsze patrzyłem na samym początku z takim podziwem, że ludzie już wyjeżdżają stamtąd sami i tak mówiłem wow, i ja raczej bym nie dał rady stamtąd wyjechać i raczej byłoby to niemożliwe, a no po 10 godzinie to ja już wyjeżdżałem stamtąd jedną ręką, bo drugą trzymałem wajchę od zmiany biegów. <laughs> Także no, naprawdę, serio, na początku to totalnie dla mnie było to wow, jak można w ogóle stamtąd wyjechać. Jakby no logiczne, że ludzie, którzy już zdadzą, to jest to normalne, ale jeśli właśnie jesteście początkujący, no to naprawdę ciasne jakieś zakamarki potrafią no jednak przysporzyć lekkiego bólu głowy. No i na początku na jazdach będziecie się oczywiście uczyć wszystkich manewrów, czyli dajmy na to zawracania, albo jakiegoś hamowania, różnych skrętów. No i właśnie ja dopiero z czasem pojechałem na plac manewrowy. Na początku właśnie myślałem, że to zaczyna się na placu manewrowym i to tam się rozpoczyna naukę. A właśnie wcale tak nie jest, a przynajmniej w tej szkole, w której ja byłem, to właśnie plac manewrowy dopiero był później i cała nauka, wiecie, tych wszystkich świateł i wszystkich tych płynów w silniku, to dopiero zacząłem się uczyć później, na placu manewrowym. Więc raczej się nie martwcie, jeśli wasz instruktor nie weźmie was tam od razu, bo po prostu niepotrzebne wam jest to na początku. Na początku lepiej, żebyście się nauczyli jeździć i operować samochodem, a później będziecie mogli się nauczyć szczegółów. Co do łuku, bo wiem, że z tym jest też beka, bo wiem, że dużo ludzi jakby uważa, że łuk jest bardzo trudny, To nie będę mówił, że ja jestem jakimś najlepszym tutaj kierowcą czy coś, ale ja załapałem łuk po pierwszym razie i przejechałem go od razu i już za trzecim razem jak jechałem łuk, to dodawałem gazu. I jak jechałem do przodu, jak jechałem do tyłu, ponieważ jadąc na sprzęgle po prostu wydawało mi się to za wolne i jakby czułem taką presję, że ojeju, jak to długo idzie, jeszcze zaraz coś źle zrobię. A jak właśnie dodałem gazu, to po prostu na prostej przejechałem szybko, zakręt, zahamowałem do tyłu i później znowu z gazem, także no na egzaminie tym państwowym też przejechałem wszystko z gazem, więc jeśli chodzi o łuk, to w ogóle się, słuchajcie, tym nie stresowałem, bo naprawdę jak i teoria, jak i łuk uważałem, że umiem je bardzo dobrze i poszedłem pewny siebie z wiedzą, że raczej to zaliczę. Także po wielu, wielu godzinach jazd miałem właśnie egzamin wewnętrzny, praktyczny, no i go też zaliczyłem. I zostały mi jeszcze chyba 3 lub 4 godziny do końca, czyli do 30 godzin, ponieważ żeby wszystko zaliczyć, musicie przejeździć 30 godzin. I instruktor powiedział, że jeżdżę naprawdę bardzo dobrze i nie ma sensu, żebym dokupował jakiekolwiek godziny i że po prostu zrobimy egzamin praktyczny wcześniej i te 4 godzinki zostaną mi już na te ostatnie godzinki przed egzaminem. No i tak też było. Zakończyłem szkołę, poszedłem się zapisać na egzamin z teorii, zdałem go, no i później poczekałem tak mniej więcej półtora tygodnia i miałem kolejny egzamin, czyli właśnie praktyczny. W międzyczasie, słuchajcie, polecam Wam pojechać do Wordu i zaznajomić się, gdzie jest wszystko. Ponieważ jeśli, dajmy na to, byście byli spóźnieni albo coś w tym stylu, no to lepiej wiedzieć, gdzie macie pójść, niż być tam pierwszy raz. Zresztą wiecie, jak jesteście pierwszy raz, to zawsze jest ten stres związany z otoczeniem, że nie wiecie, gdzie iść, w którą stronę, także lepiej sobie właśnie tam pójść raz czy dwa, no i zwiedzić sobie ten WORD. Nie tylko tam wejść, tak jak na przykład pójdziecie na egzamin z teorii, tylko właśnie sobie pójść, pochodzić lewo, prawo, tam można chodzić naprawdę do woli, więc bez stresu. Zresztą jak będziecie już tam, to zobaczycie, że tam jest pełno ludzi, którzy właśnie zdają egzamin w ten dzień, także no zobaczycie, że jest tam naprawdę multum osób, więc możecie sobie tam na luzaku pochodzić. No i przed egzaminem właśnie miałem te ostatnie 4 godzinki, jeszcze w ten sam dzień miałem 2 godziny jazdy przed egzaminem, wiecie, żeby już sobie poćwiczyć, jeszcze pogadać, poprzypominać sobie wszystkie płyny, wszystkie światła, bo jeśli chodzi o jazdy, no to ja już na tamten moment raczej wszystko wiedziałem i umiałem, więc chodziło tylko o to, żeby dokończyć te 30 godzin i wiecie, poćwiczyć sobie jeszcze płynne ruszanie po dwutygodniowej przerwie, no i poszedłem na egzamin. Poszedłem na egzamin, słuchajcie, z myślą, że idę tam pewny siebie, no i tak też mniej więcej było. Dopiero kiedy się zestresowałem, to zestresowałem się po wyjeździe na miasto. To było, słuchajcie, naprawdę stresujące, bo tak jak Wam wcześniej mówiłem, do łuku podszedłem na luzie, bo wiedziałem, że go na spokojnie zrobię. No i tak też wyszło. Instruktor wsiadł, pojechałem na górkę, ładnie ruszyłem. No i egzaminator powiedział, no dobrze, to teraz proszę, wyjeżdżamy na miasto. No i powiem Wam wtedy, że Podskoczył mi strasznie stres, bo zdawałem egzamin w lecie. W lipcu się zapisałem, no i 4 września 2019 roku miałem egzamin. No i powiem wam, że było strasznie gorąco wtedy i ze stresu nie włączyłem klimatyzacji. Włączyłem nawiew, ale bez klimatyzacji. I strasznie było gorąco. Jak wyjechałem na to miasto, to tak mówię, kurczę, jest strasznie gorąco. I tak stoimy na światłach, wiecie, tak trochę wtedy się uspokoiłem, jak staliśmy na tych światłach, bo to były takie światła z licznikiem, że było tam widać, że jest 80 sekund, więc wrzuciłem sobie na luz. W sumie jak zawsze, no, na światłach jak czekałem, to zawsze wrzucałem na luz. Nigdy nie trzymałem samochodu na biegu, bo po co się męczyć? Zresztą właśnie lepiej jest tak się nauczyć, ponieważ wtedy nauczycie się ruszać w stresowych sytuacjach, jeśli za wami są samochody. No i później na przykład jak pójdziecie na egzamin i będziecie sobie stali na biegu, no to wtedy na luzie ruszycie już raczej z mniejszym stresem albo nawet w ogóle z żadnym stresem, jeśli chodzi o ruszanie. No i stojąc właśnie na światłach zobaczyłem, że nie mam klimatyzacji, no i nawet widziałem, że trochę egzaminator tam lekko się uśmiechnął i widział chyba, że ja chciałem włączyć wcześniej tą klimkę, no ale <laughs> jednak jej nie włączyłem ze stresu, no ale później włączyłem i zrobiło się już naprawdę fajnie i chłodno, no i pojechaliśmy. Także przejechałem cały egzamin. Na końcu usłyszałem, że zdałem, także naprawdę bardzo się ucieszyłem, ale wam powiem, że no serce mi biło, szczególnie jak już wracaliśmy, bo wiecie, nie dostałem żadnej uwagi od egzaminatora, więc tak naprawdę no na 90% prawdopodobnie mogłem zdać. No i tak też było, że zdałem, no i wyszedłem i powiem wam szczerze, że wtedy tak wszystko spadło ze mnie, jeśli chodzi o ten cały stres, że naprawdę było to chillowe, ale ja wam też powiem, że poszedłem tam pewny siebie i egzaminator myślę, że to zauważył, bo jak na przykład zadawał mi pytania jakieś takie teoretyczne, to ja mu odpowiadałem tak naprawdę z jakąś wiedzą i on po prostu, myślę, zobaczył, że ja po prostu wiem i że no czegoś się nauczyłem. Ale jeśli wam by tak dobrze nie poszło, jeśli chodzi o godziny jazdy, czyli przejeździliście 30 i jeszcze jednak uważacie, że tak nie do końca umiecie jeździć, to na pewno spytajcie waszego instruktora. On wie, jak jeździcie, więc on wam powie, czy jesteście na pewno mocno przygotowani, czy przydałyby się jakieś godziny. Jeśli powie, żeby się przydały godziny, no to lepiej je dokupić, bo lepiej jest wydać troszkę tych pieniędzy, niż później po prostu robić cały kurs od nowa, albo zdawać od nowa ten egzamin, albo zdawać go 5 kolejnych razy. Natomiast jeśli wam powie, że jesteście w 100% przygotowani, a wy raczej wam się wydaje, że niekoniecznie, no to zaufajcie mu i pójdźcie po prostu na ten egzamin. Bo ja tak właśnie miałem. Nie do końca byłem przygotowany, że zdam ten egzamin, a zdałem bez żadnego błędu, także no słuchajcie, moim zdaniem opłacało się tam pójść, no i po prostu go zdać. Także serio, słuchajcie, moim zdaniem nie ma osoby, która by tego egzaminu raczej nie zdała.
Po prostu albo za mało się przyłożyliście do tego, albo po prostu mieliście jakiegoś słabego instruktora, bo jak się naoglądałem tych filmów na YouTube, no to widziałem, że czasami ten instruktor jakby zaczyna krzyczeć, jeśli coś źle robicie i mówi tak w stylu, że ej, czemu wy tego nie wiecie? Więc to już jest wtedy słaby instruktor moim zdaniem, bo instruktor was powinien uczyć i doszkalać, a nie oceniać za to, że ej, czegoś nie umiecie, a wy dopiero jeździcie, dajmy na to piątą godzinę. No to to jest moim zdaniem trochę bez sensu. Także właśnie taka rada ode mnie, żeby się po prostu do tego przyłożyć, jeśli chcecie to zdać, bo jeśli nie chcecie się przykładać, to najprawdopodobniej możecie tego po prostu nie zdać. A jak się do tego przyłożycie i zainteresujecie się tym całym tematem, chodzi mi właśnie tutaj o jazdę, że jeśli idziecie na jazdy, to po prostu siedzicie tam i uczcie się i słuchajcie instruktora, bo on wie dużo więcej niż wy, a nie na przykład gadajcie o pierdołach czy zajmujcie się telefonem, bo z tego co słyszałem, to <laughs> wiem, że niektórzy też się zajmują telefonem podczas jazdy, bo mają luźnych instruktorów, którzy ich raczej nie upominają, no i dajmy na to na światłach stojąc czy coś, to tylko grzebią w telefonie. Więc wydaje mi się, że raczej jesteście w stanie wytrzymać 2 godziny bez telefonu, no i właśnie zająć się jazdą. Także macie właśnie kilka rad ode mnie i też moją historię, jak zdałem egzamin za pierwszym razem. I tutaj macie czerwony przycisk subskrypcji, klikajcie w niego i zróbcie tak, żeby był szary, klikajcie też oczywiście w dzwonek, żeby dochodziły wam powiadomienia o nowych filmach, które przesyłam na kanał. No i co? Trzymajcie się, bajo!